Istnieje pewna rzadko poruszana kwestia dotycząca dzieci wychowywanych w zaniedbaniu. Często stają się one dorosłymi, którzy nie wierzą, że zasługują na uwagę. Kiedy wchodzą do jakiegoś miejsca, uważają, że muszą się poniżać. Kiedy rozpoczynają związek, martwią się, czy nie zajmują zbyt dużo miejsca. Osiągają sukces, ale zamiast się cieszyć, traktują ignorowanie ich jako coś normalnego, jakby było to ich przeznaczeniem. Nie wynika to z braku talentu lub wartości. Prawdziwą przyczyną jest ciche kształtowanie się poczucia własnej wartości. Eksperci nazywają to internalizowanym modelem zaniedbania. Z czasem mózg przyzwyczaja się do akceptowania zaniedbania, oczekuje odrzucenia i przygotowuje się na nie, a własne potrzeby postrzega jako ciężar dla innych. Dziecko, które jest ciągle ignorowane, w końcu uczy się nie chcieć. Przekonują samych siebie, że wyrażanie potrzeby miłości, zainteresowania lub akceptacji jest pewnego rodzaju wadą. Czy spotkaliście kiedyś dziecko, które w zatłoczonym miejscu po cichu pociąga za ubranie matki lub ojca, tęskniąc za jednym spojrzeniem, najmniejszym znakiem aprobaty? Być może zaobserwowaliście to w parku, na korytarzu szkolnym, a może nawet we własnym domu. Dziecko, które nie płacze głośno, nie próbuje zwrócić na siebie uwagi, a wręcz przeciwnie, zamyka się w sobie. Na pierwszy rzut oka może się wydawać, że nie ma w tym nic złego. Jednak ma to głęboki wpływ na dziecko, ponieważ bycie ignorowanym nie jest dla niego zwykłą niezadowoleniem, ale poważnym kryzysem, który wstrząsa jego egzystencją. I to jest właśnie najbardziej bolesne. Świadome lub nieświadome zaniedbanie w okresie dzieciństwa nie zawsze przypomina złe traktowanie. Nie zawsze objawia się jawną przemocą. Czasami jest to po prostu pustka. Czasami są to pytania, na które nie ma odpowiedzi. Brak kontaktu wzrokowego, niezapamiętane specjalne dni lub zbyt intensywne, zbyt zmęczone, zbyt roztargnione rodzice, którzy nie są w stanie tego dostrzec. Jednak wewnętrzny świat ignorowanego dziecka zakorzenia się znacznie głębiej. Sytuacja ta wpływa na sposób, w jaki dzieci postrzegają siebie, świat, a nawet na relacje, które będą nawiązywać z innymi ludźmi po latach. Tak, dzieci potrafią się dostosować. Ale dostosowanie się nie jest równoznaczne z wyzdrowieniem. Kiedy dziecko doświadcza braku akceptacji, próbuje przetrwać, odsuwając się na dalszy plan, tłumiąc swoje emocje i uznając, że inni są ważniejsi.
Ten mechanizm obronny chroni je w dzieciństwie, ale w dorosłym życiu może nadal je wyniszczać w sposób, którego nie jest w stanie dostrzec. Z psychologicznego punktu widzenia akceptacja nie jest tylko kwestią bycia szczęśliwym. Chodzi o samo istnienie. Dla zdrowego rozwoju dzieci niezbędne są trzy podstawowe elementy: bezpieczeństwo, stymulacja i relacje. Brak jednego z nich ma negatywny wpływ na rozwój, jednak to właśnie relacje, czyli bycie dostrzeganym, rozumianym i docenianym, mają najbardziej bezpośredni wpływ na kształtowanie się poczucia własnej wartości dziecka. System stresu staje się aktywny. Poziom kortyzolu wzrasta. Z czasem układ nerwowy przekształca się w taki sposób, że odrzucenie staje się domyślnym założeniem. Naturalne obawy z czasem przekształcają się w ciągły niepokój. Zdolność do równoważenia emocji słabnie. Jednak z zewnątrz dzieci wydają się spokojne i ciche. Kiedy dziecko jest otwarcie źle traktowane, szkody są wyraźnie widoczne. Jednak gdy jest ignorowane, rana staje się bardziej ukryta, cichsza, ale też głębsza. Dziecko może przestać zadawać pytania, ponieważ wie, że i tak nie otrzyma odpowiedzi. Może też przestać się ekscytować, ponieważ nikt nie zwraca na nie uwagi. Ludzie czasami nie znikają powoli fizycznie, ale duchowo. Ten stan, zwany emocjonalnym zaniedbaniem, nie jest widoczny z zewnątrz, ponieważ jego ślady są ukryte głęboko w sercu i umyśle. Uczucia zaniedbane w dzieciństwie pojawiają się nagle po latach, w dorosłym życiu, podczas prób nawiązywania relacji, realizacji marzeń lub poszukiwania sensu życia jako niezagojone, ciche cierpienia. Na przykład osoby, które w dzieciństwie były ignorowane, w dorosłym życiu nie mają zbytniej pewności siebie. Myślą, że i tak nikogo to nie obchodzi i boją się wyrażać swoje opinie. Tak bardzo boją się odrzucenia, że nie chcą się z nikim zbliżać. Albo wręcz przeciwnie, aby zrekompensować brak uwagi w dzieciństwie, nieustannie starają się uszczęśliwiać innych, co prowadzi do ich wyczerpania. Masz osiem lat. Biegniesz do domu z dumą, trzymając w ręku swój rysunek, ale domownicy nawet nie podnoszą głowy z nad telefonów, żeby na niego spojrzeć. Próbujesz opowiedzieć o tym podczas posiłku, ale znowu jesteś ignorowany. W końcu po cichu chowasz rysunek z powrotem do torby. Pomyśl, że tę krzywdę przeżywałeś setki, tysiące razy w dzieciństwie. Jakbyś się czuł?
Jeśli dziecko nauczy się ukrywać swoje podekscytowanie, dumę i czystą radość, będzie nosiło to brzemię przez całe życie. Mijają lata, dorasta, ale nie potrafi świętować swoich zwycięstw. Lekceważy swoje osiągnięcia, ignoruje je. W rzeczywistości historia jest zawsze taka sama. Dziecko, które nie było dostrzegane w odpowiednim czasie, z czasem staje się dorosłym, który ignoruje siebie samego. Badania naukowe potwierdzają tę tezę. Nie należy również zapominać, że większość rodziców, którzy ignorują swoje dzieci, nie robi tego złośliwie. Za ignorowaniem dziecka często kryje się intensywny stres, trudności finansowe, problemy ze zdrowiem psychicznym lub niezdolność do docenienia wartości dziecka. Rodzic pracujący na dwa etaty może nie mieć energii, aby nawiązać emocjonalną więź z dzieckiem. Rodzic zmagający się z depresją może mieć trudności z dostrzeżeniem wysiłków dziecka, aby zwrócić na siebie jego uwagę. Wreszcie największe zagrożenie współczesnego życia – cyfrowe czynniki rozpraszające uwagę, czyli telefony, ekrany i niekończące się powiadomienia, oddalają nas od naszych rodzin. Jednak dobre intencje nie są w stanie wymazać śladu, jaki pozostawiły w duszy dziecka. Niezależnie od przyczyny nieobecności, odczuwany ból jest taki sam. Właśnie dlatego tak ważne jest zrozumienie wewnętrznego świata tego niewidzialnego dziecka. Pamiętaj, że pierwszym warunkiem przerwania tego cyklu jest dostrzeżenie problemu. Zaniedbane dzieci tworzą szereg mechanizmów obronnych, które z zewnątrz mogą być postrzegane jako sukces. Zaniedbane dzieci albo wcześnie stają na własnych nogach i uciekają się do nadmiernej niezależności, albo dążą do perfekcjonistycznego sukcesu w nadziei na uznanie, którego nigdy nie doświadczyły. Niektóre z nich stają się osobami, które nieustannie dążą do utrzymania pokoju, eliminując ryzyko konfliktu, aby chronić tę delikatną relację. Jednak pod tymi silnymi maskami kryje się ogromne wyczerpanie energii. Nadmierna niezależność prowadzi do problemu braku zaufania do innych osób w dorosłym życiu. Sukces ustępuje miejsca ciągłej niezadowoleniu i perfekcjonizmowi. Osoba dążąca do pokoju staje się maszyną do zadowalania innych, która zapomniała, jak powiedzieć nie.
Jednak najsmutniejsze dziedzictwo pozostawia po sobie dziecko, które zrezygnowało z walki. Wybiera on obojętność, mówiąc: jeśli nikt mnie nie widzi, to jaki to ma sens? Ta obojętność przejawia się w dorosłym życiu jako brak motywacji, ambicji i beznadziejność. Dzieci te nie potrafią łatwo wyrazić tego, czego doświadczają. Jak bowiem opisać komuś uczucie niewidzialności? Nie ma żadnego wydarzenia, ani blizny, które można by wskazać. Jest tylko głęboka cisza. Cisza wspomnień, które powinny być ważne, ale nigdy nie miały miejsca. I ta cisza z czasem staje się największą przeszkodą w komunikacji. Dorośli, którzy dorastali w zaniedbaniu, nie proszą o wsparcie z obawy przed ponownym rozczarowaniem. Nawet specjaliściom mówią: nie miałem żadnej wielkiej traumy, bagatelizując swoje doświadczenia. Jednak brak tego, co powinno być, jest sam w sobie raną. To tak, jakby mieszkać w domu bez powietrza. Nie umierasz, ale nie oznacza to, że twoje płuca pracują na pełnych obrotach. Emocjonalne zaniedbanie w dzieciństwie jest jak cicha mina rzucona w przyszłość. Jej skutki wybuchają po latach. Dane naukowe pokazują, że zaniedbanie to powoduje, że w dorosłym życiu dusza traci orientację, niepokój, depresja i ma trudności z nawiązywaniem relacji, niezdolność do tworzenia związków. Akceptacja stanowi solidną podstawę naszej architektury mózgowej. Natomiast zaniedbanie podważa te fundamentalne podstawy, pozostawiając nas bezbronnymi wobec burz życia. Akceptacja nie jest przysługą, lecz niezbędnym składnikiem rozwoju dziecka. Oczywiście nie każda kwiatowa nasionka zostanie zauważona. Niektóre z nich, świadome ciemności niepozorności, stają się jasnym światłem współczucia. Jednak cena tego oporu jest wysoka. Ich ścieżka życia jest usiana większą ilością cierni i wzniesień. Oznacza to, że ludzie muszą poświęcić lata na oczyszczenie swoich umysłów z osadzonych w nich założeń, zanim zapalą iskrę wątpliwości. Gdzie więc znajduje się wschód słońca uzdrowienia? Nie na szczycie doskonałości, nie w chwilowym pancerzu pewności siebie, ale w pierwszym oddechu świadomości. Uzdrowienie polega na zwróceniu się do własnej duszy i cichym, ale wstrząsającym wyznaniu. Ta historia była ważna. To pragnienie było prawdziwe. Ta rana miała swoją nazwę. W cichym, ale wstrząsającym wyznaniu. Pierwszym krokiem niewidzialnego dziecka jest zostanie rycerzem własnej duszy i przyznanie sobie nieudzielonego uznania. Oznacza to oddanie hołdu zwycięstwom i postawienie na słuszność swojego wewnętrznego głosu.
Akceptacja nie jest chorobą pokonaną przez czas, ale skarbem zakopanym pod ziemią. Uzdrowienie polega na ponownym wydobyciu tego skarbu na światło dzienne. Zaniedbani stają się cichą przystanią, która dźwiga ciężar przyjaźni innych, ale nikomu nie ujawnia własnego ciężaru. Są oni schronieniem dla innych w burzach, ale rzadko szukają przystani dla własnego zmęczenia. Z zewnątrz wyglądają jak anioły dobroci, ale w ich wnętrzu nieustannie rozbrzmiewa echo: gdzie jest moja wartość? Nie jest to krzyk egoizmu, a jedynie głęboka tęsknota za równowagą, której nigdy nie osiągnięto. W zwierciadle miłości te pęknięcia mogą tworzyć większe szczeliny. Niewidzialne dziecko w dorosłości dzieli się na dwa różne obozy. Niektórzy zamieniają się w rozgwiazdę, która kurczowo trzyma się najmniejszej okruchy zainteresowania. Inni uważają emocjonalną bliskość za gorące zagrożenie i budują wokół siebie zimny mur. Obie drogi wychodzą z tego samego źródła: przekonania, że miłość jest chwilowym gościem i oczekiwania, że potrzeba nigdy nie zostanie zaspokojona. Jednak prawdziwa zagadka tkwi właśnie tutaj. Niewidzialne dziecko staje się dorosłym, który patrzy przez pryzmat bólu i dlatego ma najgłębszą empatię. Osoby te mają niemal wrażliwy radar na nastroje innych. Nauka o rozwoju pokazuje, że dzieci te zachowują się jak cisi detektywi. Kierowani instynktem przetrwania, nauczyli się odczytywać twarze, głosy i najmniejsze drgania w atmosferze emocjonalnej, jak dzieła sztuki. Musieli zrozumieć, kiedy mogą mówić, a kiedy milczeć. Ta wrażliwość może się przydać, gdy dorosną, ale ma też swoją cenę. Odsuwa się na dalszy plan własny głos, aby uważnie słuchać innych. Jest jeszcze jedna rzecz, która umyka uwadze. Jeśli dziecko jest ignorowane, jego tożsamość nie kształtuje się w pełni. Nie otrzymało odzwierciedlenia. Jego uczucia i myśli nie były wystarczająco cenione, aby zostały uznane za prawdziwe w oczach innych. Dlatego jako dorośli mogą nieustannie poszukiwać potwierdzenia. Nie dlatego, że są powierzchowni, ale dlatego, że nie widzą siebie w pełni w czyjejś miłości. Tożsamość człowieka umacnia się poprzez relacje z innymi. Kiedy nie otrzymujemy informacji zwrotnej od innych, czyli nie ma odbicia, nasza tożsamość słabnie. Jednak, co ciekawe, ludzki umysł jest na to odporny.
Nawet jeśli dzieci dorastają w ignorancji, zachowują w sobie nadzieję na poprawę. Dlatego wiele zaniedbanych dzieci, gdy dorastają, próbuje się naprawić, czytając książki o psychologii lub szukając terapii. Ludzie wyruszają w głęboką podróż, aby zrozumieć samych siebie. Rozpoczynają terapię lub prowadzą dzienniki. Nie chcą pozostawać w tym cichym i niepokojącym środowisku, w którym dorastali, i dążą do zmiany tej sytuacji. Już samo pragnienie zmiany pokazuje, że wzmocnienie i poprawa są możliwe. Neurobiologia dowiodła już, że mózg ma zmienną strukturę. Mózg jest jak stale odnawiana mapa. Nawet dziecko wychowane w zaniedbaniu może w dorosłym życiu wytyczyć zupełnie nowe ścieżki. Kiedy każda jego wypowiedź jest ceniona i słuchana, mózg słyszy głos zaufania. Kiedy każda bariera jest traktowana z szacunkiem, układ nerwowy rejestruje poczucie bezpieczeństwa. Każda chwila zdrowego związku jest jak kropla wody, która z czasem zmiękcza twardy kamień dawnych ran. Uzdrowienie nie przychodzi jak uczta. Czasami jest jak udzielanie wskazówek przyjacielowi. Posłuchaj mnie. Czasami zamiast połykać ból, otwierasz mapę swojego serca, mówiąc: czuję się zraniony. Najsilniejszym momentem jest jednak samotne siedzenie i zapewnienie wewnętrznemu dziecku schronienia, mówiąc: twoje uczucia są ważne. Te drobne gesty są jak tajne bomby, które burzą mur milczenia trwającego od lat. Proces zdrowienia jest trudny. Osoby zaniedbane w dzieciństwie, dorastając, odczuwają lęk przed odrzuceniem. Ten strach utrudnia otwartą komunikację, wyznaczanie granic osobistych i poszukiwanie wsparcia. Mimo to podjęcie tych kroków wbrew strachowi jest podstawowym działaniem niezbędnym do uzdrowienia się. Rodzice zaniedbujący swoje dzieci nie zawsze mają złe intencje. Często sami byli zaniedbywani w przeszłości. Mogą zmagać się z własnymi problemami lub nawet nie zdawać sobie sprawy ze szkód, jakie wyrządzają dziecku swoim zachowaniem. Nie łagodzi to rany dziecka, ale pomaga nam zrozumieć, że zaniedbanie jest cyklem trwającym od pokoleń. Kiedy dorosły człowiek, który doświadczył zaniedbania w przeszłości, zaczyna się leczyć, w rzeczywistości przerywa zły cykl trwający od pokoleń. Osoba, która nauczyła się słuchać siebie, z czasem staje się rodzicem, partnerem lub przyjacielem, który bardziej uważnie słucha innych. Osoba, która uświadamia sobie, że jej potrzeby są ważne, staje się kimś, kto potrafi okazywać taką samą troskę potrzebom innych. Uzdrowienie wywołuje efekt domina. Osoba zaniedbywana popada w błędne przekonanie, że jest bezwartościowa.
Tymczasem jej doświadczenia życiowe są bardzo silne. Procesy ignorowania i wysiłki zmierzające do ponownego udowodnienia swojej wartości dają nadzieję i odwagę wielu nieznanym osobom. Osoby dzielące się prawdą pozwalają innym przeżywającym ten sam ból zapomnieć o poczuciu samotności. Poprzez swoje uzdrowienie pomagają innym w procesie zdrowienia. Jeśli czasami czułeś się jak dziecko czekające na uwagę, jeśli emocje cię przytłaczały lub kwestionowałeś siebie, pamiętaj, twoja obecność jest cenna i ważna. Niezależnie od tego, jak czułeś się w przeszłości, dzisiaj jesteś równie ważny. Wyzdrowienie nie oznacza ignorowania tego, co się wydarzyło, ale nauczenie się okazywania sobie miłości, na którą zasługujesz. Musisz nauczyć się podchodzić do siebie z troską, a nie z rezygnacją. Być może zaniedbanie miało na ciebie wpływ, ale to nie ono określa, kim jesteś. To, czego doświadcza dziecko, które jest ignorowane, jest bolesne, ale jest to również przejaw ogromnej wytrzymałości. Milczenie może być bolesne, ale przełamanie tej ciszy przynosi wielką mądrość. Chociaż poczucie bycia niewidzialnym może wydawać się ciężarem, w rzeczywistości sprzyja ono głębszej empatii, silniejszej chęci nawiązywania więzi i pragnieniu dotarcia do prawdy. Dziecko, które jest ignorowane, gdy dorasta, zazwyczaj staje się dorosłym, który nigdy nie ignoruje innych. Dzięki tej świadomej decyzji odkrywa w sobie coś niedoskonałego, złożonego, ale głębokiego i odważnego. W rzeczywistości rozumie, że nigdy nie było całkowicie niewidzialne, tylko czekało, aż ktoś je dostrzeże.